Arkadiusz Rusin. Rozpoczynamy od trenera drużyny gości. Bardzo proszę, kilka słów po meczu.
Przede wszystkim oczywiście gratulacje wygranego meczu. Cóż powiedzieć, graliśmy z euroligowym zespołem. Ostatnio też nie wiedzie się nam lepiej. Widać, że mamy lekki kryzys. Mi nie chodzi o, o wygraną po meczu, mi chodzi o to po prostu o rozmiar, to jest pierwsza sprawa. I druga sprawa, no troszeczkę musimy teraz zmienić plany, e, się bardziej nastawić na jednak dalej na walkę na utrzymanie. Mieliśmy szansę troszkę może powalczyć o ósemkę. Ostatnie dwa mecze nam przekreślili. E, W tym meczu mieliśmy bardzo dużo dobrych momentów, aczkolwiek nasze, oczywiście wiadomo z kim grając, ale z drugiej strony też mieliśmy momenty, które musimy wyeliminować. I to było tak potraktowane, akurat my musimy to rozpatrzyć. Wiadomo, z dużym, z tak dobrym zespołem ciężko zagrać, zwłaszcza strefa podkoszowa. Troszkę poprawiliśmy rzuty za dwa w drugiej połowie, ale to może dlatego, że nam to trochę odpuściło. A chodzi nam przede wszystkim o to, że nie możemy bać się przeciwnika, możemy, musimy konsekwentnie swoje grać i wtedy będziemy mieli wynik. Jeszcze raz gratulacje wygranego.
Dziękuję bardzo. Trener Arkadiusz Rusin, bardzo proszę.
Dziękuję trenerze za gratulacje. No niestety nie ustrzegliśmy się dzisiaj kolejny raz błędów. Tym razem defensywa wyglądała troszkę lepiej w porównaniu z ostatnimi dwoma meczami, gdzie traciliśmy w granicach dziewięćdziesięciu punktów i to była przede wszystkim brak naszej koncentracji w tych meczach. Dzisiaj e, to wyglądało lepiej, niestety deska e, siedemnaście piłek zebranych przez przeciwnika na pewno nam chwały tutaj nie przynosi. E, także tu dalej mamy dwa elementy, które są dla nas do poprawy, które musimy konsekwentnie e, na treningach wprowadzać. A zespół w ataku jest utalentowany, większą, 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 czas, większą liczbę czasu na e, defensywę. Już kolejny mecz z Orenburgiem. Mam nadzieję, że będzie to wyglądało dużo lepiej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Natalia, mówił trener, że analizę prowadziłaś w szatni, nie dokończyłaś. Gdybyś była uprzejma tutaj.
Nie, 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 nie o meczu.
Bardzo proszę, kilka słów.
Ja chciałam pogratulować przede wszystkim drużynie Polkowic. Zagrał naprawdę super, super mecz. Jak dla mnie to uważam, że zmiażdżyły nas trochę przewagą swoją, przede wszystkim fizyczną. Wszystkie praktycznie piłki, które gdzieś były dogrywane pod kosz, po prostu rzucały nam z nad głowy. Próbowałyśmy, starałyśmy się, no nie dałyśmy rady. Myślę, że nie, nie patrzyłam już dokładnie na statystyki, na statystyki, ale chyba większość jednak było spod kosza, z pola trzech sekund punktów zdobytych. Do tego kilka razy dobra kontra, no i po prostu zespół jest naprawdę o niebo od nas lepszy i gratuluję im wygranej. My dałyśmy siebie wszystko, no błędów było naprawdę dużo i trzeba nad tym popracować.
Polkowicom powodzenia, a nam po prostu ciężkiej pracy jeszcze.
Wam też powodzenia i utrzymania.
Dziękujemy.
Agatka, bardzo proszę, kilka słów.
Myślę, że już wszystko zostało powiedziane. No, cieszy mnie przede wszystkim to, że rzeczywiście trochę lepiej w obronie wyglądamy e, po ostatnich meczach e, i no, nie da się ukryć, że przy takiej obronie łatwiej się gra również z kontry i z ataku, więc e, musimy rzeczywiście się mocno na tym skoncentrować, szczególnie właśnie w meczach euroligowych. Dlatego mam nadzieję, że koncentracja zostanie utrzymana i w środę, w środę zagramy naprawdę dobre zawody.
Maja.